Dokument o 20.
It's hard when you see something to think that other people don't see that.
Ciężko jest, gdy widzisz coś, czego inni nie widzą.
Feel it in your gut.
Czujesz to, wierzysz, a jednak, by zaakceptować, że masz BDD, musisz uwierzyć, że to wytwór twojej wyobraźni.
You believe that you look this way. And yet to actually accept you have CDD, you have to believe that it's a figment of your imagination. And it's just so hard to have those two things in your head at the same time.
Myself that I deserved to die, that I was disgusting.
Żebym zrobiła sobie krzywdę. Jestem obrzydliwa.
I was just so unhappy with life that I really just kind of wanted to cut myself because it felt like the only way of getting some kind of emotional release.
Byłem niezadowolony. Chciałem się okaleczyć. Myślałem, że to jedyny sposób.
Prawie połowa ludzi przyznaje, że rozważałaby operację plastyczną. Czyli albo ty, albo osoba obok ciebie. Pójście pod nóż lub igłę nie jest już tylko domeną gwiazd Hollywood. Wysyłamy mężczyzn na księżyc. Czemu ja nie mogę usunąć chomików?
Dokument o 20. Oglądaj w każdy weekend w STUDIOMED TV.